Hulajnoga elektryczna Motus Scooty dziesięć Lite Gen sześć to gwarancja płynnej jazdy, komfortu i bezpieczeństwa. Hulajnoga jest wyposażona w inteligentne oświetlenie i sygnalizację kierunkową. Czujnik zmierzchu automatycznie uruchamia światła, a tylne projektory L E D rzucają na jezdnię wyraźną świetlną strzałkę, która informuje innych uczestników ruchu o zamiarze skrętu. Silnik o mocy siedmiuset watów zapewnia płynne podjazdy nawet pod większe nachylenia. Jazda jest lekka i komfortowa, niezależnie od tempa. Na dłuższych trasach przydaje się tempomat, który utrzymuje stałą prędkość bez ciągłego trzymania manetki. Dziesięciocalowe opony pneumatyczne oraz zawieszenie z amortyzacją zapewniają stabilną, płynną jazdę, także na kostce brukowej, chodnikach i innych nierównych nawierzchniach. Wytrzymała bateria o pojemności siedmiu tysięcy ośmiuset miliamperogodzin pozwala przejechać nawet do trzydziestu kilometrów na jednym ładowaniu. System KERS, inspirowany technologią z bolidów Formuły jeden, odzyskuje energię podczas hamowania i dodatkowo wydłuża zasięg hulajnogi. Lekka, składana konstrukcja ułatwia codzienne użytkowanie i transport. Hulajnoga waży zaledwie dwanaście i pół kilograma, więc bez problemu zabierzesz ją do windy, auta czy biura. Wyświetlacz L C D pokazuje prędkość, poziom baterii i aktywne światła. Wszystko czytelnie i bez odrywania wzroku od drogi. Zobacz więcej na euro kropka com kropka p l.